E, więc test będzie bardzo trudny na plotkowanie, tak?
Mhm.
E, masz minus trzydzieści. E, postawienie tego,
Dobra, nie, nie, to, to, to nie ma szans na to.
e, postawienie tych, tych, no powiedzmy, niech ci da tam pięć procent, tak? I tu te argumenty. E, no bo to jest ten, a, a jeśli nie zdajesz,
Nie, to, to mam czternaście, czternaście procent, to jest nie, nie... Zmarnuję dzień.
więc generalnie wskazują,
To ja, ja szukam, szukam, czy ktoś się znalazł, o, kto miał właśnie takie, taki przypadek ozdrowienia jeszcze.
e, wiesz co, to jest tak. E, tu jest morze ludzi, więc oni ci wskazali pełno takich ludzi, którzy ten, ka-, a każdy inny i jeszcze w ogóle twierdzą, że to nie jest ten, co tamten mówił, tylko tamten i tak dalej, i tak dalej. I w ogóle jesteś w stanie znaleźć ludzi, którzy sami twierdzą, że cudownie ozdrowieli, że po prostu ten. A jeden pijaczek mówił to, że dzisiaj rano umierał, ale piwo od kogoś tam to tak go uratowało, no normalnie cudownie ozdrowiał. Generalnie trochę kupa jest w tą stronę, tak? A próbując znaleźć uzdrowiciela, no to faktycznie znalazłeś kilku zielarzy, wskazali ci, e, wskazali
No dobra, to mogę wykonać rzut na tamtego.
Trochę się w tym e, zagrzebałeś. Kilka razy miałeś nadzieję, że już prawie, tak, że chyba masz właściwy trop, ale znowu ci zdechł.
Zaraz wrócę.
Mhm.
Generalnie e, jakby to się ten mm, odnieść do kryminałów w klimatach noir, tak, to, e, to jest, e, są bary, są dużo dymu, e, kapela jazzowa gdzieś tam w rogu.
Mhm.
Narrator mówi, że
Nie, samotny murzyn na fortepianie.
tak, samotny murzyn przy fortepianie, e, jakaś blond piękność, która tam rzuca ci spojrzenie, a ty tajemniczo opuszczasz e, lokal, tak?
Mhm.
I, i powiedzmy, e, tutaj następuje e, sekwencja, e, śledztwo utknęło w martwym punkcie. Aż pewnego razu i tak dalej, nie? Więc do tego aż pewnego razu dopiero musimy jeszcze dojść.
Mhm.
E, więc sobie trochę poganiałeś.
Dobra.
E, przeskoczmy do Izaaka. Izaaku, co ty chciałeś tam uczynić?
Ale czekaj, ja chciałem rzucić na, na znalezienie tego, tego, tego uzdrowiciela.
Aha, no dobra, to jak chcesz jednak rzucać, bo mówisz, że nie rzucasz, bo nie ma to...
A może będzie akurat miał szczęście chłopak?
Nie, bo mówię, bo z, myślałem, że rzucę sobie na te, na te przypadki ozdrowień, ale jak mówisz, że z tego to nic w ogóle nie wyjdzie, no to chcę rzucić.
Ale nie, to możesz rzucać na jedno i na drugie, tak? Szanse są mierne, aczkolwiek zawsze statystycznie masz do nich prawo.
No to tak, to za postawienie kielicha I za ten argument, że faktycznie mam przyjaciela, który ten umiera, to ile?
To może tak. E, może tak, już patrzę w twoją kartę, żeby ci tutaj nie naoszukiwać, tak? E, plotkowanie, plotkowanie, gdzie tu jest pewnie pod P. E, plotkowanie, więc masz wykupione, więc idziesz z całej ogłady. E, masz minus trzydzieści, bo to jest cholernie trudne,
Mhm.
więc e, albo moja karta się coś nie zgadza, albo ma, zostało ci całe dziewięć procent na to.
Tak, mam całe dziewięć.
I te pięć procent szansy za, za tam podkupywanie ludzi, tak.
Czyli czternaście.
I ty się, od, no, kręcisz się po tych kartach i tak dalej, e, opowiadasz różne historie, wyciągasz historię, więc, więc łącznie masz te czternaście procent, tak?
Dobra.
Więc masz szansę na znalezienie tego typa.
Uwaga. Punkt szczęścia.
Ok?
No, jak myślałem.
Więc generalnie trafiłeś na kilku uzdrowicieli i to takich cudownych, tak? Do jednego trafiłeś Kislewity, to on ci powiedział, żebyś spojrzał w jego stronę, wyciągnął ręce i razem z nim modlił Adi, dwa i tak dalej, nie?
<laughs> Adin. Adin, ty internet. <laughs> Miejcie oczy na tabliczkach.
No,
<laughs>
a widzę, że wy nie, nie rozumiecie, do czego jest ta reklama nawiązuje.
No ja wiem, do tego, do tego ruskiego uzdrowiciela.
Tak? Nie, bo niektórzy, zwłaszcza tak zwane młodsze osoby, bardzo nie rozumieją tego, tak?
No, niestety.
I...
Ale ten koleś był kultowy. On był jak wódka w Związku Radzieckim.
<laughs>
Mówisz o Rasputinie?
Nie, o Kaszpirowi.
Nie.
Rasputin gdzie? Rasputin był po prostu szarlatanem.
A, ale ten. No, więc, więc Reinhardt trafił na kilku takich szarlatanów, tak?
Hmm?
E, no możesz sobie rzucić e, e, jeszcze na to odnalezienie tego, e, tych cudownie ozdrowionych.
No dobra.
Że szanse masz dokładnie takie same.
No, czyli nic, dobra.
No, no to trafiłeś, tak? E, tak jak mówiłem, kilku niewiarygodnie ozdrowionych.
Dobra, no to...
Mm, więc tutaj ci to utknęło. Na razie.
Mhm.
Eee, Izaak. Izaaku, co ty tam chciałeś e, mącić?
Ano, chcieli wpaść do mm, Petera i podzielić się z nim nowinkami.
Aha.
No okej.
Najnowszej farmacji.
Tam wpadasz do, do Petera, tak? Peter oczywiście odłożył księgi i, i zajął się dyskusją z tobą. Bardzo się zafrasował tym, że, że krasnolud wam się popsuł.
Mhm. No, no.
I
Namieszało się, namieszało, a Jerpen prawie pocałował skraj szaty Mora.
e, no tak, tak. E, złożę modły e, do Mora za, za jego ozdrowienie. Być może Mor się przychyli do tego, by jeszcze nie, nie, nie zabierać go do siebie. Tak. Hmm.
A tak odnośnie cudownych ozdrowień, to ostatnio obiła mi się o uszy plotka, że a to córka jakiegoś karczmarza, a to syn innego karczmarza.
A,
O, cudownie zdrowieli, mimo że tak samo jak nasz drogi Jerpen znajdowali się na skraju krainy śmierci.
a to nasza pani kochana Szalia to potrafi takie cuda zdziałać, tak, potrafi.
Tak, tak, ale słuchaj, drogi Peterze, my słyszeliśmy, że z tym um, jakiś zielarz czy inny uzdrowiciel miał coś wspólnego, że dawał tym umierającym jakieś cudowne sole, po których wstawali i byli jak nowi, a żadne choroby się ich nie imały.
Co prawda. Hmm. Hmm. No, faktycznie, Izaaku, brzmi to dosyć, dosyć podejrzanie. Tak. Ale mówisz nie i mały, w czasie przeszłym. Cóżeż się stało z tymi ludźmi?
Córka karczmarza ma się nieźle, ale y, syn tego drugiego karczmarza aktualnie leży u mo- Morytów, bo zaatakowało go y, coś z tego tajnego przejścia, o którym ci wspominałem przy naszej ostatniej rozmowie.
Hmm, ale czy, czy w takim razie mo- można tę śmierć z tym, z tym ozdrowieniem wiązać? No nie wiem, nie wiem, ale, ale takie jakieś ten... Hmm.
Niby można by wiązać, bo to tajne przejście, słuchaj, drogi Peterze, łączyło um, ten nieszczęsny browar z karczmą, w której znaleźliśmy tego obie. O, ta, tajne przejście łączyło się z browarem, a z właścicielem tego browaru zwykli rozmawiać za, zarówno ten, który zginął, jak i ojciec tej, która uzdrowiała.
Tak, ale hmm, ale jeśli, tak Peter się zastanowił, drogi Izaaku, hmm, a, a, hmm, tak, a, a, ale jeśli, hmm, tak, I tak Peter trochę nie może się wysłowić, widać, że jego myśli krążą w trzech kierunkach naraz. Ale powiadasz, że widano z tym, tym piwowarem ich i, i tego...
Ano, a piwowar miał w piwnicy tajne przejście, które wyglądało na używane, a w potłuczonych menzurkach Jerpen twierdził, że znalazł jakiś środek, który mógłby być trucizną, a zda się, że wspominał tu i ówdzie, że ka- każdy lek jest jednocześnie trujący.
A, no, no tak, tak, ale no, powiedz mi, jeśli oni tak e, publicznie się widywali dosyć często, to, to po co byłoby im hmm, tak, te tajne przejście, by się spotykać dalej? Przecież hmm, i tak wszyscy wiedzieli, że, że widują się często.
A tutaj nie mamy pojęcia. Wiem tylko, że karczmarz, ojciec tej dziewczyny cudownie ozdrowionej, za zaginął nam i szukamy go od ładnych kilku dni, ale jakoby się zapadł pod ziemię. Jedy jedyne, co po nim znaleźliśmy, to chustę właśnie w tym tajnym przejściu.
Hmm. Peter e, ten, drapie się po, po brodzie. A, a powiedz mi, Izaaku, hmm, a, a czy taką chustę również posiada ten, ten piwowar?
Hmm. Nie mamy pojęcia, ale też nie mamy pojęcia, co robić dalej, więc chwytamy się wszystkiego, co jest jakkolwiek powiązane. Tutaj ściszam głos. Słuchaj, Peterze, ten wariat Reinhardt tym razem chce się włamywać do perfumiarza, bo on również znał się z karczmarzem.
Hmm. No, no tak, to faktycznie dosyć kłopotliwa sytuacja, bo, bo wnet się okaże, że, że z jakimiś urzędnikami karczmarz też się zna i do nich też będziecie musieli się włamać. A co z ludźmi, których zna perfumiarz i, i e, inni, których znają, tak, do, włamywać się do całego miasta ostatecznie wam przyjdzie. A z ostatnich waszych e, wojaży, to, to ja pamiętam, toście ten opowiadałeś, pochowali się po całym mieście przed strażą miejską. To
Tak, tak, to była bardzo szybka ucieczka i bar- jeszcze głośniejsze włamanie.
<laughs>
w ten sposób to mnie się zdaje, że wnet nie tylko wasze głowy na, na pergaminach i skórach będą wisieć, ale i na pikach. To chyba nie jest dobry pomysł. Chociaż jakby sprawdzić jednego, a drugiego, Czy, czy ta chusta, czy to, to mogłoby coś wam pomóc? Hmm.
No, chustę rozpytujemy, ale niewielu przywiązuje mm, większą uwagę do takich manatek.
Tak, albo ci, którzy rozpoznają, nie, nie, nie zdradzają się z tym. No bo skoro ta chusta, jak mówisz, miałaby się wiązać z tym cudownym ozdrowieniem,